A mi już się znudziło łażenie i pytanie, bo od Danii cały czas łażę i pytam, już żygam tym łażeniem i pytaniem. I się tylko wkurzam i idę, staję na koniec. I gdzie pojadę, tam pojadę. I mam to gdzieś. Dojadę do Paryża, dojadę do Paryża. Nie, dojadę gdzieś indziej. O, odpuściłem Brukselę, odpuściłem Trolltungę, Nordkap. Mogę odpuścić i Paryż. Ja chcę popodróżować, a nie męczyć się z szukaniem auta, które mnie zawiezie do miasta, żeby coś zrobić. Ja bym sobie pospał na plaży, ja bym sobie pokąpał się w morzu, a nie cały czas tylko autostrady i autostrady. A niech mnie ktoś stąd w cholerę wywiezie nad morze. Jak trafię do Paryża, pojadę do Paryża. Nie trafię, spoko, nie ma problemu. Miasto podobno i tak jest tak zdziczałe aktualnie, że pojechałbym tam tylko po to, żeby to nagrać, nie? Jak to miasto aktualnie wygląda. Po nic więcej. W ogóle jestem już pod granicą, nie? To jest ta francuskojęzyczna część Belgii, więc zrobiło się mocno śmiesznie. Jak poszedłem do tego na stację, do sklepu, żeby coś kupić do jedzenia, a oni do mnie, ja mówię po angielsku, a oni do mnie po francusku, nie? Pytam się, czy zna pani angielski. Oui, oui, monsieur. I do mnie po francusku, no kurwa mać. Żarty jakieś. <clears throat> Stałem tam na stacji. Zatrzymało się dwóch baranów, żeby nie powiedzieć debili. Mówię, że chcę do Francji. Dobra, my jedziemy do Francji, ale jedziecie na pewno tą drogą, autostradą. Tak, tak, autostradą jedziemy. Mnie kurwa wywieźli 50 km dalej na jakąś wiochę. Totalnie z boku, totalna prowincja, śmierdzi gównem, kurwa. O! No. Ale przynajmniej autostop działa. <laughs> Francuska wiocha wygląda jak wiocha. <laughs> Wszystko z cegieł. Mam takie domki jakieś. Jedno, dwupiętrowe czasami. No i tak cały czas, nie?
Ale chodnik przynajmniej mają. A tutaj już widzę budownictwo nowoczesne. Wjechało. W ogóle ci dwaj debile zamiast wywieźć mnie na zachód, wywieźli mnie 50 km na południe. I teraz muszę się bujać po jakichś wioskach, nie wiadomo do kiedy. Ma to swój klimat. Takie bujanie się po wiochach. Na pewno ma swój klimat, bardzo dobry. Ale nie w taką pogodę. Zbiera się na deszcz. Na deszcz się zbiera. A ja kurwa nawet przystanku autobusowego nie mam w okolicy. I nie wiem gdzie jest. To jest najlepsze. O, jak to mówię, nie ma tego złego co na dobre. Dotarłem do tej mieściny jakiejś takiej na M. Nie, nie, nie powiem wam. I tutaj jakieś fortyfikacje są tu. Myślę, a jestem blisko, to już sobie przejdę. Nie? Co za mieścina? Małobelż. Małobelż. Czy coś takiego. No, jeżeli idę wam pokazać fortyfikację, na szybko idę stąd. <laughs> Kurwa, jakie drzwi. Jakie łańcuchy w ogóle. Czajcie to. No, to się nazywa fort, nie? A tutaj jest most zwodzony. I fosa. I tam jeszcze coś. Widzę, że ostro się przed kimś bronili kiedyś. Czyżby przed Belgami? <laughs> O proszę. Jaka fosa. W centrum miasta. I tutaj jakieś dziadostwo. I chyba koniec atrakcji widzę. No. Takie cuda. O, nic, muszę się stąd wydostać i tyle. No, ale przynajmniej trawę mają skoszoną. Jakoś to wygląda. No, powiem wam, ta architektura w mieście to nie powala, nie? Na kolana, naprawdę.
Taki Śląsk w latach 90., 80. Sama cegła. Zostałem uratowany z tamtego miasta. Minuty nie stałem. No powiem wam, stop we Francji działa, naprawdę. To mi się podoba takie jeżdżenie, a już na prowincji to w ogóle, nie? A tutaj co kierowca to mi coś pokazuje. Że on skręca, że on coś, że on nie ma miejsca. A w tych Niderlandach, o panie, zanim ci ktoś pokaże. Masakra. Jak się do 8 nie wydostanę, to idę na stację ładować graty. Kupuję kawę i siedzę. Zagadałem do polskiego kierowcy, mówi o 3 ruszam, nie wcześniej. Więc jakąś tam podwózkę w okolice Paryża będę miał, nie? Jakbym teraz nic nie złapał. Trochę mi się nie chce po nocy po tym Paryżu łazić, naprawdę. <laughs> No ale dobra, zobaczymy co wyjdzie. Co wyjdzie, to będzie. Spokojnie. O ile <clears throat> w Niderlandach się nie bałem i czułem się komfortowo śpiąc na ławce czy gdzieś w jakimś dziwnym miejscu pod mostem czy coś, bo tam ludzie co najwyżej by zadzwonili po policję, nie? Żeby przyjechała i mnie sprawdziła, co to za ziomek kima. Tak w tej Francji to wam powiem, tak kurczę, no moja strefa komfortu związana z bezpieczeństwem, no już została mocno przekroczona. <laughs> Tak przysypiam na ławce, nawet śpiwora nie wciągnąłem, tylko <clears throat> założyłem kurtkę i bluzę, żeby mi nie podwiewało. Bo komu by się chciało drugiej w nocy przepakowywać plecak, nie? Lenistwo <laughs> pełną gębą. Ale też w sumie wygoda, bo jak ktoś przyjdzie i zacznie coś kłapać, to tylko wezmę plecak i butelkę z wodą i nara, nie? I sobie stąd pójdę. No. Tej pani przed chwilą chodziła, sadzonki kwiatków podpierdzielała, nie? <laughs> Chodziła z taką łopatką ogrodniczą, ck, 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 z kamyczków coś sobie dłubała. Jakaś francuska, nie? O, ogólnie stacja jest 24/7. Jest podobno monitorowana. Przynajmniej wszystkie oznaczenia wokół stacji tak mówią, że stacja jest monitorowana. Ja tutaj kamer nie widzę, ale to jest zawsze jakiś tam odstraszacz. Noża oczywiście w rękaw nie wsadzę, bo kurwa w razie kontroli policji, w razie jakby dobry człowiek jakiś zadzwonił, przyjedźcie, zobaczcie, co mi za ziomek tutaj na stacji śpi.
No to jakby gliniarze we Francji zobaczyli, że mam nóż w rękawie, o to już umarł w butach. W plecaku jak znajdą, to jeszcze się jakoś wykpię, że pokażę im konserwę, mówię, jak mam to otworzyć bez noża, nie? No przynajmniej będę próbował w razie coś. No, ale jakbym miał nóż w rękawie i by przyjechali mnie skontrolować i mi przyuważyli, to 3 miesiące w kiciu, nie? Podobno. W ogóle nie wolno gliniarzy nagrywać, robić im zdjęcia, ani nic, nie? Nagrywać żadnych interwencji czy coś. Tutaj jeszcze jakiś ziomek łaził, chyba w stacji siedzi. I on jest takim moim <clears throat> największym zmartwieniem na noc. Bo łazi z plecakiem i ten... Z plecakiem dużym, z plecakiem małym i z taką siatką a la z Ikei, coś takiego, nie? I widać, że albo gdzieś człapie sobie jakiś wykolejeniec czy coś, nie wiem. Może do roboty jedzie gdzieś, nie mam pojęcia. No ale on jest takim osobnikiem, na którego muszę uważać, no. Żeby mi tu nie przylazł. No. Te dziewczyny ze stacji już pół stacji zamknęły, wyłączyły światło, widzę. Oszczędność energii, no bo po co ma się świecić, jak tam nikogo nie ma, nie? Tylko nie wiem, po cholerę tutaj się światło świeci. Dobra, nieważne. Może po to, <clears throat> żeby było widać, że to są ławki. Może po to, nie wiem. No, w ogóle z tymi strefami komfortu to już tak poprzekraczałem niektóre, na przykład strefę komfortu związaną z temperaturą, nie? To głównie w Norwegii i Szwecji, tam na pograniczu. No, kurwa. Spałem północy przy +3 i w końcu się wnerwiłem, jak zacząłem się telepać jak galareta i poszedłem spać do kibla, nie? I dopiero tam się wyspałem. Oj. Na przykład dla niektórych taka strefa temperaturowa to jest temperatura powyżej pewnej granicy, nie? Na przykład jak jest bardzo, bardzo gorąco, to niektórzy się czują niekomfortowo. Ja się czuję tak w okolicach 30-35, tak jeszcze w miarę okej, nie? Tam wiadomo, za długo na słońcu nie poprzebywam, bo nie. Ale jest dla mnie taka temperatura <clears throat> do przeżycia. Właśnie kolejna taka strefa komfortu związana jest z bezpieczeństwem, nie? No, większość ludzi mają tą konkretną strefę bardzo wysoko podniesioną, poprzeczkę, że oni muszą być w hotelu zamknięci na 4 spusty i tak dalej, nie? Ja nawet u siebie w Opolu, jak mieszkam na stacji, to na noc drzwi nie zamykam do mieszkania, bo po co? Wlezie mi ktoś, dostanie krzesłem w ryj i się skończy, nie?
No, chociaż mojej współlokatorce bardzo przeszkadzało, że śpię przy otwartych drzwiach, jak zaczęły być upały, nie? Sobie rozwalałem okno w kuchni, w pokoju i spałem przy otwartych drzwiach, a ona wstawała rano i tak napieprzała drzwiami, żeby mnie obudzić. <laughs> Tam później coś kłapała, że bo ja jestem dziewczyną. Dobra, jesteś dziewczyną i coś, wiesz, no. Z mojej strony też w sumie trochę nie fair. <laughs> Bo może się zgorszyła czy coś, jak ja tam kimam sobie. No ale co mam powiedzieć, no i było gorąco. No. Czasami jestem strasznym samolubem. Co jeszcze? Jakie tam jeszcze strefy komfortu są? Takie ciekawsze, nie? Noclegowe na przykład. No, znam ludzi, którzy jak się nie położą do mięciutkiego łóżka, nie mają mięciutkiej poduszki pod głową, to nie, on się nie wyśpi. A mi? <clears throat> Cóż, jeśli oglądaliście odcinki z Norwegii, to widzieliście, w jakich warunkach potrafiłem spać na głazach wielkości bochenków chleba, nie? Pod mostami dwoma. Dwa razy mi się zdarzyło tak pod dwoma różnymi mostami spać. Także mnie nie przeraża w ogóle spanie na twardym, na nierównym, bez znaczenia. Abym nie spał w bardzo wysokiej trawie, bo po prostu szlag mnie trafia. I to jest mój próg, nie? Bardzo wysoka trawa albo coś takiego. Bo no, strasznie tego nie lubię. W lesie mokrym. Chociaż jakbym wlazł pod plandekę i walnął się na hamaku, to spoko, nie? Tak jak spałem w Finlandii. Hamak nad hamak plandeka i fajno. Strefa higieniczna. <clears throat> Też strefa komfortu taka związana z higieną własną i nie tylko. Czyli, że człowiek musi cały umyć. U mnie ta strefa jest przesunięta do maksymalnie 2 dni bez mycia, nie? No bo czasami nie ma warunków po prostu. Trafisz gdzieś, pójdziesz w góry i nie ma warunków, żeby się umyć. Ale 2 dni wytrzymam bez mycia, nie? Ale później to już nie. To już pierwsze, czego szukam, to już jest woda. Kran, jezioro, rzeka, cokolwiek, morze. I wtedy muszę się umyć dokładnie calusieńki. To taka strefa komfortu moja, nie? Związana właśnie z higieną. 2 dni i to jest maks, co mogę wytrzymać. A później już się czuję bardzo, bardzo źle z tym.
Oczywiście to też zależy od temperatury, jaka panuje, nie? Bo jak jest w miarę chłodno, no to tam, no dobra, jeszcze można przeżyć, nie? Jak się gdzieś tam szlajamy po jakiejś dziczy czy coś, ale jak jest bardzo gorąco, no to nie, to jest... Czasami trzeba się kilka razy dziennie umyć i poprać, bo inaczej się nie da, bo człowiek po prostu poci się, idzie drogą, czy gdzieś po górach, czy gdziekolwiek i wszystko się do niego lepi. Musicie się umyć. No ale w takich temperaturach powiedzmy 20-25 stopni, no to tak 2 dni, nie? U mnie. To taka strefa komfortu higieniczna. Dziewczyny mają bardzo mocno tą strefę komfortu wykręconą, no bo one to muszą dbać o swoje, wiecie, o to, co mają poniżej pasa. O. Wcale się nie dziwię. Jest jeszcze taka strefa komfortu kulturowa, że niektórzy są tak uprzedzeni do niektórych narodów, czy religii albo kolorów skóry, że nie, nie, nie. On nie przekroczy pewnych granic i to jest koniec, nie? U mnie ta strefa w ogóle nie istnieje, bo mi totalnie zwisa, nie? Do kogo zagadam. Tak po prostu. Nie patrzę na ludzi jako kolor, jak niektórzy, że inny kolor skóry, że pewnie inne wyznanie, że jest z Azji, że jest z Afryki. Nie, grzeje mnie to totalnie, naprawdę. Możecie sobie być nawet z Antarktydy. Jak zobaczę, że zachowujecie się normalnie, wyglądacie normalnie, to podejdę, zagadam, nie? Dla mnie nie ma znaczenia totalnie kulturowa czy rasowa jakaś strefa komfortu. Chociaż to <laughs> nie są strefy komfortu, tylko bardziej jakieś przekonania rasistowskie, religijne czy inne pierdoły bezsensowne w ogóle, nie? Tak samo nie mam problemu, nie wiem, podejść do geja, zagadać. Dla niektórych w ogóle coś takiego to jest niewyobrażalne, nie? Gadać sobie z gejem. <laughs> Dla mnie to jest po prostu człowiek, który jest inny i tyle, nie? To, że ktoś jest inny, wcale nie znaczy, że jest jakiś popieprzony, że zaraz krzywdę nam zrobi czy coś. Chociaż faktycznie teraz swoją strefę komfortu psychicznego względem bezpieczeństwa przekraczam naprawdę znacznie. Wychodzę z tej strefy znacznie w tej chwili, dzisiaj. Na północy gdzieś w Deutschlandach, nie? Czyli tam Dania, Holandia, Belgia, Niemcy, to nie, to tam to luz. Tam się jedyne, czego spodziewałem w nocy ewentualnie, i w sumie na co liczyłem, to była wizyta policji, nie?
A Francja niestety jest znana z tego, że tutaj różni ludzie przybywają i są niekoniecznie dobrzy. Na przykład jechałem dzisiaj z Francuzem i Algierczykiem i Algierczyk się pochwalił, że siedział 5 lat, nie? Także za dobrym człowiekiem ewidentnie nie był, skoro 5 lat siedział. Coś tam przeskrobał. No ale dobra, nic się tam nie wydarzyło, więc podrzucili mnie, tak jak mówiłem, zamiast 50 km na zachód w stronę Paryża, to 50 km na południe, nie? I musiałem się stamtąd wydostawać. Szczęśliwie się wydostałem bardzo szybko po prowincji. O, we Francji po prowincji to się jeździ na stopa, serio. Tylko od wiochy do wiochy, tylko śmig, śmig, śmig. Jak w Polsce. Oj. Sorry, że się tak trzęsę, ale jestem w takiej pozycji, że mam cały czas brzuch napięty. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, że coś się trzęsie. I tak sobie leżę. Oj, dobra, aby do tej drugiej 40. Szybki kibel, szybko do kierowcy i lot.